Co bąka trzymać w dupie i niech polata po chałupie. Uuu! Miłoszek, dwa latka, wiecie? Jest malutki. Ale kocham go nad życie. To jest, kochani, taka cudowna osoba, osóbka, Boże. Taki szkrabek mój mały. Naprawdę cudowny, cudowny jest. Tylko no jest za mały, nie? Jak będzie, jak... Dla ciebie zabawka dla... O, tutaj ktoś widzę zrobił research duży ogólnie.
Love is a vain,
Tego. Dla mnie?
love you want no oh.
To jest... Ej, dostałem jajka takie czekoladowe.
Love is a vain, lost me.
Dostałem jajka takie czekoladowe w szynalapie. Ej, no to jest mega, jak to otworzyć? Gdzie kupiłeś maka?
Love you want no oh no, oh no more.
W aptece na receptę dostałem. W K F C kupiłem, w Decathlonie, wiesz. Tak, za twardo jest coś w niej, nie? Rozpindoliliśmy jej odbyt, jeśli to I zobaczcie.
Over me love, over love, see me do me oh.
W dupie nie ma wyśledził moją osobę. Tak, za twardo jest coś w niej, nie?
Over me love, over love, see me do me oh.
Rozpindoliliśmy jej odbyt, jeśli to I zobaczcie. W dupie nie ma zdrajcy, wyśledził moją osobę.
Love me love, it can change in the store. Show me you feel the whole world.
Walentynowa tutaj bezdomny. No dupie, ja tu śpię, serio.
Love is a vain, lost me.
Pomoże O, o,
Now you want no home.
ale jak?
Love is a vain, lost.
Prze... Tak, pety mama mi zabrała. Mama mi zabrała moje pety, jest mi trochę przykro ogólnie, ale kupię sobie nowego. Jak tam? Chciałem, kochani, wam po prostu podziękować za wszystko, bo naprawdę kawał dobrej roboty razem zrobiliśmy w internecie. I serio, kochani, jestem wam mega wdzięczny za wszystko, ale niestety jest jak jest. Nie da się tego cofnąć już. To koniec. Nie chciałbym, żeby to był koniec, kochani. Teraz w sumie robię też takiego testowego live'a. Ale jakby ja jest, ja wiem, że oni i tak te konto mi zaraz też blokną, jak się dowiedzą, że mam to konto. Ktoś po prostu z wyższej półki chciał się, wiecie, wyzbyć po prostu z tego internetu. Mu się udało, wszystkie konta mi poblokowali. I to wiecie, ludzie mi pisali, że to przez hejterów. To nie jest, kochani, przez hejterów. Bo gdyby to było przez hejterów, to by mi wszystkich kont nie poblokowali od tak dosłownie w końcu w ciągu godziny, co nie?
Dosłownie, kochani, ja cały dzień wczorajszy przepłakałem. Dzisiejszy również. Większość też czasu spałem i, i tak dalej. Ja, słuchajcie, jestem w takim szoku, bo ja nie ogarniam, dlaczego tak się w ogóle stało. Nikt mi nawet nie udzielił, słuchajcie, żadnych, wiecie, informacji na ten temat. Nic w ogóle, zero wszystkiego. I po prostu nie wiem, co dalej będzie. I tyle. Więcej się, kochani, wypowiedziałem na moim Instagramie na ten temat, więc was zapraszam bardzo serdecznie. Już tak na sucho, jak jeszcze nie, nie byłem w takim stanie, jakim jestem teraz, dosłownie przez cały dzień, wtedy jeszcze na chwilę, wiecie, było okej, nie ryczałem cały czas. Także was zapraszam. I tyle, kochani, chciałem powiedzieć. Nawet się pomalować nie mogę po prostu. No nie mogę wytrzymać, serio. Tak mnie boli, tak mnie boli serce, tak mnie boli od środka, że to, co razem stworzyliśmy, to, co razem, wiecie, mieliśmy i tak dalej. Ktoś po prostu, wiecie, z wyższej półki tak sobie zrobił i już tego wszystkiego nie ma, co nie? Wiecie, o co chodzi? Także naprawdę to jest dla mnie ciężkie. Ale kochani, właśnie teraz się odpaliłem, żeby wam powiedzieć, że dziękuję wam za wszystko, za spędzony cały czas, te nasze cztery lata, e, wiecie, poznawania się w sumie tak naprawdę. Wiecie, robienia i tych głupich rzeczy, i tych fajnych. Naprawdę, kochani, chciałem wam z całego serca podziękować za to wszystko, za ten wspólnie spędzony czas. Nie wiem, co będzie dalej. Ja jestem, kochani, po prostu na pograniczu załamania jakiegoś. Bo po prostu, nie wiem. Wiecie, mnie boli to najbardziej po prostu, że nie będziemy mogli łączyć się na live'ach, nie będziemy mogli, wiecie, mieć tego kontaktu, codzien- codziennych live'ów, codziennych rozmów i tak dalej. Poczekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni. Halo? Halo?
Halo, halo, dzień dobry. Pani mecenas może się z nami połączyć.
Aha, dobra. Dobra.
Hejo.
Kochani, także bardzo wam dziękuję. Słuchajcie, kończę live'a. Nie wiem, odpalę się może potem, bo jak, nie wiem, na razie TikTok nie wykrył tego konta. pięć minut mam live'a i dostałem blokady, więc nie wiem. Bardzo wam dziękuję za spędzony wspólnie czas i naprawdę doceniam wszystko, co dla mnie zrobiliście. Serio. Kocham was i pozdrawiam bardzo serdecznie. Nie wiem, kiedy się zobaczymy znowu. Mam nadzieję, że jak najszybciej. Także kocham, kochani was. Nigdy wam tego nie zapomnę, serio. Dziękuję za wszystko. Papa, kochani.